Obojętnie jakie stowarzyszenie organizuje jakąś imprezę w Świeciu, robi to bardzo profesjonalnie, robi to na takim poziomie organizacyjnym, że każdy, kto przyjeżdża, jest bardzo zadowolony i to powoduje to, że za rok chcą tutaj zawodnicy, trenerzy wracać. Dzisiaj mamy kolejne zawody, piąte już w Parku Wodnym, także bardzo dużo zawodników, bardzo dużo trenerów. No i myślę, że wszystko jak naj-, najlepszej drodze organizacyjnej powoduje to, o czym mówiłem wcześniej.
Miały być małe kameralne zawody tutaj dla Świecia i okolic, ale osoby, które współorganizują te zawody ze mną, no po prostu pomogły rozpropagować tą imprezę poprzez zdobycie nowych sponsorów, poprzez bardzo przyjazną atmosferę i organizację tego wszystkiego i stąd przyjeżdża do nas tak wiele dzieci, nie tylko z naszego tutaj powiatu, okręgu, ale również z całej Polski. Tym bardziej chciałbym zauważyć, że w tym roku, kiedy jest już po pandemii, jest bardzo, bardzo duża ilość zawodów. Wszyscy chcą nadrobić jakieś tam zaległości w swoich okręgach, w swoich związkach, stąd bardzo, bardzo duża ilość zawodów, które się rozgrywają w Polsce co weekend, a mimo to znów przyjechało do nas dużo, ponad trzystu zawodników.